Co nowego w październiku w Canal Plus Online? Wybuchowa mieszanka kina rozrywkowego, poruszających i dających do myślenia hitów festiwalowych z Europy oraz finał trzeciego sezonu Belfra. Też macie tak, że jak słyszycie rodzinne święta, to macie gęsią skórkę? No to spodoba wam się ta komedia. W filmie A oni dalej grzeszą, dobry Boże po raz kolejny spotykamy zamożne i przywiązane do tradycji małżeństwo Claude'a i Marie Verney, marzące o białym katolickim zięciu z Francji, podczas gdy ich wszystkie córki wyszły za mąż za partnerów różnych wyznań oraz innego pochodzenia etnicznego. Przy rodzinnym stole razem z nimi zasiadają zatem Arab, Żyd, Chińczyk, a także czarnoskóry aktor z Afryki. Jeszcze fajniej by było, gdyby to był Polak, Rusek i Niemiec. Co oczywiście często staje się punktem wyjścia do przezabawnych niesnasek kulturowych i awantur o stereotypy. Ale wiadomo, wszyscy w końcu znajdują wspólny język, bo tak naprawdę są do siebie bardziej podobni niż początkowo chcieliby przyznać. W trzeciej części serii Claude chce w świętym spokoju cieszyć się zasłużoną emeryturą i pisać swoją kolejną nudną książkę, ale oczywiście na każdym kroku zięciowie zawracają mu głowę, zapraszając go na rozmaite święta. Nie zdaje jednak sobie sprawy, że córki szykują mu koszmar z prawdziwego zdarzenia i z okazji jego czterdziestolecia ślubu zamierzają sprowadzić do Francji rodziców swoich partnerów. A to oczywiście oznacza nowy kulturowy kogel-mogel, walka o najlepsze sypialnie, ale też niespodziewane sojusze. Głównym powodem, żeby obejrzeć ten film, to fantastyczna kreacja aktorska Christiana Claviera, znanego z roli Asterixa w Misji Kleopatra, który po prostu doskonale bawi się na ekranie, wcielając się w zaściankowego i łatwo wpadającego w frustrację Claude'a. Poza tym wiecie, nasza polska mentalność nie odbiega zbytnio od francuskiej i w tym filmie łatwo można przejrzeć się jak w lustrze i właściwie pośmiać z samych siebie. W październiku swoją premierę będą miały finałowe odcinki trzeciego sezonu Belfra i dosłownie należy spodziewać się niespodziewanego, bo w fabule nie brakuje zwrotów akcji. Każdy z odcinków cofa nas do wydarzeń z początku sezonu, pokazując akcję z nieco innej perspektywy i za każdym razem, gdy już wydaje nam się, że wiemy, co się stało, otrzymujemy kolejne części układanki, które podważają wszystkie nasze teorie. Dla Pawła Zawadzkiego śledztwo staje się jeszcze bardziej osobiste, gdy uwikłani w zaginięcie Kacpra, w tym najbardziej wpływowi mieszkańcy Małomorza, z każdym jego ruchem czują pętlę zaciskającą się wokół ich szyi. A to czyni ich zdesperowanymi i coraz bardziej niebezpiecznymi dla najbliższych bohatera, w tym jego ojca, córeczki i byłej partnerki. Razem z Pawłem odkrywamy kolejne tajemnice zaginionego Kacpra, a także w końcu rozwikłamy zagadkę tożsamości jego biologicznego ojca i dowiemy się, czy Paweł i Kacper faktycznie są braćmi. A teraz prawdziwa gratka dla miłośników kina rozrywkowego. Na platformę wleciały właśnie trzy pierwsze części serii John Wick z uwielbianym przez fanów Keanu Reevesem w roli głównej. I oto dlaczego te filmy to współczesne klasyki akcji. Po pierwsze, spektakularnie zrealizowane strzelaniny, bijatyki i sekwencje kaskaderskie. Z jednej strony w kinach królowały wówczas ekranizacje komiksów, w których superherosi naparzali się z wygenerowanymi komputerowo stworami, A z drugiej średniobudżetowe sensacyjniaki, w których niedostatki pracy kaskaderskiej i choreografii usiłowano przykryć trzęsącą się kamerą i niezliczoną ilością cięć montażowych. Po drugie, intrygujący world building. Pierwsza część Johna Wicka to tak naprawdę tradycyjne kino zemsty, w którym główny bohater, emerytowany płatny morderca, postanawia ukarać włamywaczy, którzy zabili jego szczeniaczka. Ale to, co wyróżniało ten tytuł na tle innych, to genialne sceny, sugerujące nam, że akcja rozgrywa się w jakby o wiele większym świecie zamieszkałym przez barwnych, oryginalnych, płatnych morderców i ich tajemniczych mocodawców, którzy mają własną walutę, kulturę, zasady i infrastrukturę. A to niezwykle rozbudziło wyobraźnię widzów, którzy chcieli po prostu poznać ten świat jeszcze lepiej i tak też się stało dzięki kolejnym kontynuacjom. A jeśli po seansie trylogii nadal będzie Wam mało, w jednym z poprzednich odcinków nowości Canal Plus możecie posłuchać o czwartej części, która jest już do obejrzenia w serwisie premiery Canal Plus. A teraz coś dla miłośników sympatycznego, autorskiego, hiperwystylizowanego kina, czyli Asteroid City, najnowszy film kochanego przez fanów Wesa Andersona, reżysera Grand Budapest Hotel, francuskiego Łącznika i fantastycznego Pana Lisa. I jeśli również do nich należycie, a założę się, że tak, to doskonale wiecie, ile frajdy przynosi doświadczanie jego nowych dzieł. Tym razem reżyser proponuje nam historię szkatułkową i zabiera za kulisy realizacji tytułowego spektaklu teatralnego, prezentując bogatą menażerię jego twórców. Neurotycznego dramaturga, ekscentrycznego aktora i mierzącego się z rozwodem reżysera, który mieszka w budynku teatru. Jednocześnie większość fabuły bezpośrednio przenosi nas do retrofuturystycznego świata spektaklu, opowiadającego o grupie genialnych młodzieńców i ich rodziców, którzy przyjeżdżają do małego pustynnego miasteczka na konwent astronomiczny, w trakcie którego znienacka pojawia się U F O. Tym samym wszyscy mieszkańcy i przyjezdni zostają odcięci od reszty świata, gdy wojsko bada sprawę i oczywiście między nimi zawiązują się rozmaite relacje, w tym romantyczne. No i tradycyjnie mamy tutaj dziesiątki błyskotliwych pomysłów inscenizacyjnych oraz kompozycje kadrów, której po prostu nie da się podrobić. A także całą plejadę gwiazd znaną z poprzednich dzieł reżysera. Zobaczymy też kilku aktorów, którzy pojawiają się u niego po raz pierwszy, jak chociażby Tom Hanks w roli oschłego bogacza, który po śmierci córki próbuje dogadać się z nielubianym przez siebie zięciem, a także Steve Carell jako właściciel motelu, który dorabia sobie wciskając przejezdnym udziały w pustyni. Skoro już jesteśmy przy kinie autorskim, to warto zainteresować się rock operą Annette, przygotowaną przez francuskiego awangardowego reżysera Leo Caraxa, twórcy Holy Motors oraz braci Mael, znanych jako popowy duet Sparks. To historia niespodziewanej i burzliwej miłości między skandalizującym stand-uperem a wybitną śpiewaczką operową, którzy ku zaskoczeniu mediów są bardzo szczęśliwi i doczekują się nawet córeczki.
Kiedy jednak sława komika zaczyna blednąć, relacje bohaterów stają się coraz bardziej napięte, a zdesperowany bohater nie cofnie się przed niczym, aby dalej żyć w dobrobycie. Fanów filmów muzycznych ucieszy fakt, że Annette jest musicalem pełną gębą, swobodnie poruszającym się między gatunkami i praktycznie na palcach jednej ręki można policzyć tu tradycyjne sceny dialogowe. Dzięki temu wyjątkowo pamiętne i poruszające kreacje aktorskie stworzyli tutaj Adam Driver i Marion Cotillard w rolach głównych, którzy autentycznie zaskakują swoją skalą i energią wokalną. Od pierwszych sekund reżyser rzuca nas tutaj na głęboką wodę, jasno dając do zrozumienia, że mamy do czynienia z filmem nie bojącym się eksperymentować z rozmaitymi zabiegami realizacyjnymi i narracyjnymi. Dzięki temu seans jest wprawdzie wymagający w odbiorze, ale jednocześnie daje do myślenia. Jednym z najbardziej dobitnych pomysłów jest obsadzenie tytułowej córki bohaterów, czyli Annette, drewnianą kukiełką, co bardzo silnie koresponduje z wymową dzieła obnażającą mroczne strony show biznesu. W zeszłym miesiącu w nowościach opowiadałem o świetnym filmie o dziecięcej przyjaźni pod tytułem Blisko i jeśli lubicie tego rodzaju poruszające kino, na pewno zainteresuje Was Tori i Lokita braci Dardenne, wyróżniona nagrodą specjalną na zeszłorocznym festiwalu w Cannes. Jeśli chcecie o nim posłuchać, koniecznie obejrzyjcie poprzedni odcinek. To historia dwójki emigrantów z Afryki, która uciekła do Belgii w nadziei na lepsze życie. Lokita próbuje uzyskać belgijskie obywatelstwo, udając siostrę Toriego, aby mogła rozpocząć wymarzoną, legalną pracę. Niestety jest to o wiele trudniejsze niż się tego spodziewali i żeby jakoś wiązać koniec z końcem, bohaterowie pod osłoną nocy parają się handlem narkotykami. Nawet najmniejsza wpadka może zakończyć się deportacją albo, jak to bywa w świecie przestępczym, śmiercią. Dla Tori i Lokity liczy się dosłownie każdy eurocentym, bo bohaterka wspiera finansowo ubogą mamę i piątkę braci w Afryce, co utrudniają jej dodatkowo przemytnicy nagabujący, by wreszcie spłaciła swój dług. W końcu pojawia się szansa na zdobycie nielegalnych papierów, ale to oznacza trudny wybór. Kilkumiesięczną rozłąkę między przyjaciółmi. Największą zaletą filmu jest jego naturalistyczny, intymny sposób opowiadania oraz angażująca emocjonalnie centralna relacja. I właśnie dlatego konflikt wewnętrzny, przed którym stają, jest tak interesujący, a twórcy przy okazji proponują nam wzruszający i dający do myślenia komentarz społeczny na temat systemowego podejścia do emigrantów. Temat przybyszów z zagranicy szukających pracy porusza również Prześwietlenie reżysera Cristiana Mungiu, przedstawiciela rumuńskiej Nowej Fali i zdobywcy Złotej Palmy za film cztery miesiące, trzy tygodnie i dwa dni. I jeśli widzieliście jego poprzednie dzieła, wiecie, że nie boi się poruszać trudnych społecznie tematów przez pryzmat dramatów zwykłych ludzi, nadając im tym samym uniwersalnej wymowy. I tak też jest tutaj. W pierwszej scenie poznajemy Matiasa, który wyjechał za chlebem za granicę, ale musi uciekać do rodzinnej wioski, gdy spuszcza łomot przełożonemu za to, że nazwał go cyganem. Tam odnawia kontakt z dawną ukochaną, kierowniczką lokalnej piekarni, która, aby móc ubiegać się o dofinansowanie z Unii Europejskiej, zatrudnia pracowników ze Sri Lanki.
To z kolei wzbudza oburzenie mieszkańców miasteczka i ich niechęć wobec przybyszów zaczyna stopniowo eskalować, przybierając coraz niebezpieczniejsze formy. Prześwietlenie jest bardzo aktualnym filmem odzwierciedlającym dyskusję odnośnie uprzedzeń, stereotypów, maskowanego rasizmu oraz ignorancji. Na koniec pozycja dla miłośników ekstremalnych wrażeń. Mamy ostatnio prawdziwy boom na ekranizację gier komputerowych i o ile początkowo były to produkcje pozostawiające wiele do życzenia, tak współcześni reżyserzy podchodzą do tematu wiedząc, jak sprawić, żeby jednocześnie zadowolić graczy i po prostu przygotować ciekawy film. A Gran Turismo na podstawie serii ultrarealistycznych symulatorów wyścigów jest wyjątkowo interesującym przykładem, bo biograficzna historia oparta jest na faktach, co jest bardzo silną stroną jego fabuły. Bohaterem filmu jest Jann Mardenborough, jeden z najlepszych graczy Gran Turismo na świecie, który marzy o karierze profesjonalnego kierowcy rajdowego ku utrapieniu rodziców, którzy uważają, że powinien zabrać się za coś osiągalnego. Kiedy jednak w ramach konkursu Nissana klasyfikuje się do udziału w szkoleniu na profesjonalnego kierowcę, jego umiejętności nabyte za kierownicą symulatora zostaną poddane ostatecznemu testowi na morderczym treningu i na prawdziwych trasach. I jedną z największych zalet filmu jest kilka bardzo ciekawych pomysłów inscenizacyjnych. Na przykład percepcja bohatera, gdy gra na konsoli, dosłownie przenosi go na prawdziwy tor wyścigowy, a ścigając się na torze w wyobraźni trafia do swojego pokoju. Te sceny to jest po prostu wizualny majstersztyk. No to co? Który tytuł najbardziej Was zainteresował? A może już widzieliście któryś z nich i polecacie? Jeśli tak, koniecznie napiszcie swoją recenzję. Ja nazywam się Karol Gajos, Popcornerd. Do zobaczenia w Canal Plus Online.
Oglądaj w serwisie streamingowym Canal Plus Online.